Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie niebo jaśnieje. Do Betlejem, do Betlejem, gdzie maleńki Jezus.
W świątecznym nastroju upłynął wtorkowy poranek 21 grudnia w publicznym przedszkolu nr 3 w Kozienicach. Wszystko za sprawą jasełek przygotowanych z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Przybyłych na to wydarzenie, w tym dyrektora Wydziału Edukacji w Urzędzie Miejskim Roberta Boryczkę, powitała dyrektor placówki Monika Pyc, a następnie rozpoczęło się wspólne kolędowanie. W wykonaniu dzieci z grup przedszkolnych usłyszeliśmy najpiękniejsze polskie kolędy i pastorałki.
Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Poszczególne utwory przeplatane były wierszami i informacjami na temat świąt, które czytały panie nauczycielki. Był też gość specjalny, uczennica szkoły muzycznej Elena Michalska, która wykonała dwa popularne utwory Wśród nocnej ciszy oraz Gore Gwiazda Jezusowi. Na zakończenie spotkania dyrektor placówki przekazała wszystkim najserdeczniejsze życzenia świąteczne. Były też podziękowania za piękny występ od dyrektora Wydziału Edukacji. Robert Boryczka w imieniu swoim i burmistrza Piotra Kozłowskiego przekazał też całej społeczności przedszkola nr 3 życzenia bożonarodzeniowe. Jak na święta przystało, nie obyło się też bez drobnych upominków. Program świąteczny powstał pod kierunkiem pań Joanny Zapory, Ewy Dasiewicz, Anny Różańskiej i Jolanty Czerskiej. A w przygotowanie tego wyjątkowego wydarzenia włączyła się cała społeczność przedszkola nr 3.